W tradycji benedyktyńskiej wielką czcią otaczamy świętych opatów kluniackich. Jest takie wspomnienie, to jest wspomnienie typowo obchodzone w klasztorach benedyktyńskich jedenastego maja. Wtedy wspominamy świętych opatów z klasztorów Cluny. Było pięciu świętych opatów, którzy każdy z nich wniósł bardzo dużo, czy to do teologii, czy liturgii Kościoła Zachodniego, bo wszystkie te ich reformy i te dziedzictwo znalazło odbicie również w Kościele powszechnym. Każda z tych postaci jest bardzo niezwykła. Dzisiaj tylko będzie o jednym opacie, Piotrze Czcigodnym, a w zasadzie o tym, co on wniósł do teologii i do duchowości monastycznej. W tej terminologii klasztoru kluniackiego w jedenastym i w dwunastym wieku odbijają się takie dwa terminy, one są bardzo ważne. Jest to decorum, czyli piękno, i nitor, czyli splendor i dostojeństwo. To też wyrażało to, czym, co oni tam starali się osiągnąć. Zrobili wiele w kierunku dobrego przeżywania liturgii. Ta liturgia była bardzo rozbudowana, również jeżeli chodzi o sztukę, o śpiew. Natomiast to, co było takie znamienne, to to, że klasztor w Cluny, klasztor, który powstał, był na, na początku niewielki, rozrósł się do gigantycznych rozmiarów. Potem cała Europa w zasadzie przyjęła statuty klasztoru kluniackiego. Niektórzy mówią nawet o kilkuset mnichach w jednym czasie, w jednym klasztorze. Część z komentatorów mówi, że miało tam miejsce coś takiego jak laus perennis, czyli nieustanna liturgia godzin i bracia zmieniali się, mieli swoje, swoje dyżury i w zasadzie cały czas w kościele odbywała się liturgia godzin. Czy tak było, są zdania podzielone, jednak odbija to pewną, pewien rys tej duchowości, że tam chwała Boża, chwała Najwyższemu Bogu była czymś priorytetowym. Grzegorz siódmy, papież, pisze, że nie było ani jednego opata, który nie był świętym w klasztorze kluniackim. Czasie, po pewnym czasie oczywiście zaczęły pojawiać się pewne znamiona kryzysu, jak to zawsze, są lepsze czasy i gorsze i wtedy właśnie opatem zostaje wybrany Piotr Czcigodny. Piotr, on urodził się w, na terenie dzisiejszej Francji, wstąpił jako, znaczy został oddany do klasztoru jako dziecko i już został w klasztorze. Tam w, Został przeorem, natomiast w tysiąc sto dwudziestym drugim roku został opatem Cluny i piastował ten urząd aż do swojej śmierci. Do tysiąc sto pięćdziesiątego szóstego roku zmarł w Boże Narodzenie. Jego biograf pisze, że miłośnik pokoju znalazł pokój w chwale Bożej w dniu pokoju. Do dzisiaj śpiewamy antyfonę właśnie o Rex Pacificus, czyli właśnie księciu pokoju. To też jest znamienne, że umarł w takie wspomnienie liturgiczne. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o dwóch rzeczach. Pierwszą, która można i podziwiać, i naśladować, to jest jego charakter. Jego charakter, który został wykuty na wielu godzinach modlitwy, ale też na tym, że naśladował i przede wszystkim wszedł w tę tradycję monastyczną. Pozostało wiele świadectw o tym, jak, jak prawy to był człowiek, o jego równowadze, o jego mądrości. Miał niezwykły dar do rozstrzygania trudnych spraw personalnych, jasność umysłu. Był to człowiek bardzo ciekawy. Piotr Czcigodny, on zainicjował przekład Koranu na język łaciński. Oczywiście nie, żeby jakoś się nim zachwycać, ale chciał poddać to jakiejś próbie analizy naukowej, nie tylko mówić, że jest to w jakiś sposób złe i tak dalej, przeciwstawiać się temu, ale próbował też zrozumieć to. Więc jest to, jest to podawane jako taki bardzo jasny umysł w tamtych czasach i to dzięki niemu też mamy wiele komentarzy, które odnoszą się do, do tych spraw. Możemy powiedzieć, że był doskonałym mediatorem. Tak z jego listów taki się wyłania obraz. I kilka jego zdań z jego pism. Z natury, pisał Piotr, jestem bardzo wyrozumiały. Bierze się to z tego, że mam zwyczaj przebaczać. Przyzwyczaiłem się znosić i przebaczać. W stosunku do tych, którzy nienawidzą pokoju, chciałbym w miarę możliwości postępować zawsze w sposób pokojowy. Nie należę do tych, którzy są niezadowoleni ze swojego losu, a ich duch jest wciąż niespokojny lub trawiony wątpliwościami. Był bardzo wrażliwy na drugiego człowieka i potrafił łączyć wielką surowość wobec siebie z jeszcze większą wyrozumiałością wobec drugiego człowieka. Też był otwarty bardzo na przyjaźń, to i to przyjaźń wobec, wobec mnichów. Bardzo czcił swoją matkę, mamy też jego listy do, do jego matki. Przychodziło do niego wiele osób, bo spodziewali się, że znajdą tam zrozumienie u niego i przynajmniej zostaną wysłuchani. Zgodnie ze świadectwem biografa nie pogardzał nikim i nikogo nie odtrącał. Odnosił się do wszystkich życzliwie, w swojej wrodzonej dobroci był otwarty wobec wszystkich. Gdybym przytoczył świadectwa o innych tych opatach i tych mnichach, którzy w tym czasie żyli tam, Byśmy znaleźli obraz klasztoru, który naprawdę starał się szukać Boga. Natomiast takie powierzchowne czytanie tylko tego niewiele nam pomoże, bo jednak myślę, że warto sięgnąć głębiej, co stoi u podstaw duchowości tak funkcjonującego klasztoru, który ma taki wpływ na całą Europę i który w jakiś sposób dalej wywiera na nas swoje oddziaływanie. Reforma gregoriańska, która mniej więcej w trochę późniejszym czasie, ale wywodziła się z klasztoru w Cluny, ona dosięgnęła sam Watykan i do tej pory w pewnych aspektach Watykan funkcjonuje w, w duchu tej reformy gregoriańskiej klasztoru kluniackiego. Mawiał, że od człowieka więcej można uzyskać tolerując go, nie drażniąc go narzekaniem. To jest, myślę, że takie zdanie warte zapamiętania. Skąd bierze się ta jego wrażliwość? Skąd bierze się to, że mimo pośród różnych spraw rządzenia klasztorem, który był ogromny, który był też pod wpływem możnych tego świata, musiał chodzić jak po linie między politykami z tego, z tego rejonu, musiał wykazać się dużą, dużymi umiejętnościami dyplomatycznymi. Ale właśnie mówiąc jeszcze o innych, skąd bierze się ta podstawa duchowości? Gdybyśmy chcieli spojrzeć i jakoś określić to, co tradycja monastyczna wniosła w pojmowanie Chrystusa, w chrystologię średniowieczną, ale i dalej idąc, bo to, to się, to się potem przewijało przez, przez inne czasy i myślę, że warto o tym przypomnieć. Jest pewien aspekt, w którym postrzegano w jakiś sposób bycie w klasztorze. Święty Jan Kasjan, to od niego się wszystko zaczęło. Wiemy, że święty Benedykt każe czytać jego pisma, więc mamy jeszcze kogoś przed Benedyktem. W swojej dziesiątej rozmowie z ojcami, w słynnym dziele, pisze o modlitwie, używając obrazu przemienienia pańskiego. Potem ten temat podejmą w zasadzie wszyscy pisarze monastyczni, będzie niesamowicie wiele tych komentarzy. Nasz najsłynniejszy, jeden z najsłynniejszych benedyktynów, pisarzy, Beda Czcigodny, Ambroży Autpert, też taki mnich bardzo, bardzo popularny w tamtym czasie. Cały zastęp mnichów poprzez opatów kluniackich aż do Piotra Czcigodnego. Wszyscy piszą i uwielbiają tę scenę przemienienia pańskiego. Ojciec Jean Leclerc Historyk Kościoła pisze tak. Kiedy myśl Kościoła szukała pośród różnych aspektów tajemnicy Jezusa i pośród kolejnych chwil Jego życia na ziemi, tego, co by mogło być jakby ikoną życia monastycznego, zwracała się ku tekstom Ewangelii mówiącym o tym, jak on chodził on na ubocze, aby oddawać się kontemplacji na górze. Od czasów Tertuliana liczni ojcowie łacińscy łączyli pojęcie odejścia i modlitwy, zwłaszcza zaś mówiąc o przemienieniu pańskim. Piotr nie chce się, nie, nie, nie zajmował się teologią w sposób systematyczny, ale był wielkim badaczem tajemnicy Boga i jego teologia, zresztą jak teologia monastyczna, opierała się na trzech filarach, to jest na Piśmie Świętym, na Ojcach Kościoła i na modlitwie liturgicznej, i stąd wypływały cała teologiczna głębia tych jego tekstów. No i właśnie, wszyscy, wszyscy skupiają się na przemienieniu pańskim. Dlaczego przemienienie pańskie? Jeszcze tylko tutaj powiem, że to właśnie Piotr Czcigodny wprowadził obchód przemienienia pańskiego na szóstego sierpnia i potem ten, te święto liturgiczne zostało wprowadzone w całym Kościele Rzymskim. Natomiast te historycznie, gdzie czytało się Ewangelię, to jak wspomniałem, to był druga niedziela, druga niedziela Wielkiego Postu. Do tych tekstów jest, myślę, że kilkaset, jak nie kilka tysięcy stron różnych komentarzy, różnych autorów. Trzeba było znaleźć jakiś fragment Pisma Świętego, jakoś ująć te życie monastyczne. I właśnie scena przemienienia pańskiego dla naszych ojców była czymś, co najbardziej to wyrażało. Dlaczego? Ponieważ człowiek, który już przez chrzest, przez bierzmowanie, który dostąpił już też możliwości przyjmowania Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej, już w jakiś sposób uczestniczy w chwalebnym, w, w tej chwale Chrystusa chwalebnego. Jednocześnie doświadcza różnych trudności, nie jesteśmy tego pozbawieni, jesteśmy jeszcze przed Kalwarią, tak jak, tak jak Chrystus na górze przemienienia. Wszyscy ci autorzy podkreślają to, że ta modlitwa, wpatrywanie się w boskie oblicze, ona jest chyba najlepszym obrazem tego, jak człowiek dostępuje tutaj już na ziemi tych pierwszych znaków, pierwszych, pierwszego takiego rysu udziału w tym, co czeka nas już w przyszłości, czyli w tej chwale Chrystusa zmartwychwstałego. Piotr ukuł takie wyrażenie właśnie, że mnich powinien być skupiony na kontemplacji chwalebnego oblicza Chrystusa, gloriosa facies. To daje radość, która cechowała ducha i odzwierciedlała się w liturgii klasztoru. To jest ta druga nauka, którą możemy czerpać z tej z tej sceny. Kontemplacja Chrystusa na górze Tabor to jest ikona modlitwy mnicha, który właśnie będzie jeszcze doświadczany przez całe życie, które wyobraża nasze ziemskie i mnisze zmagania, ale jest jednocześnie umocniony obrazem Chrystusa zmartwychwstałego. Na, na ten stan, w którym znajdujemy się, w którym, do którego dążymy, ma wpływ wiele czynników. Dla Piotra ideałem mnicha jest ścisłe przylgnięcie do Chrystusa w życiu klasztornym, mnisza pokora, pracowitość, a także klimat milczącej kontemplacji i wielbienia Boga. Pierwszym zajęciem mnicha jest według Piotra z Cluny sprawowanie Bożego Oficjum, najbardziej użytecznego dzieła niebieskiemu, któremu musi towarzyszyć lektura, medytacja, modlitwa indywidualna i pokuta odbywana z umiarem. Myślę, że jest to dla nas, dla wszystkich tych, którzy w jakiś sposób są zainteresowani duchowością monastyczną. Jest to taki obraz, przemienienie pańskie, które może nam towarzyszyć. Myślę, że każdy z was ma taki fragment Pisma Świętego, który w jakiś sposób szczególny przemawia do serca. Gdzieś odnajdujemy w historii naszego życia to, co znajdujemy również w Piśmie Świętym. Natomiast możemy też odnieść to do naszego życia modlitewnego i możemy przyłożyć, jak na kalce trochę, tę scenę przemienienia Pańskiego do naszej modlitwy i do naszego odniesienia do, do Pana Boga. Te wpatrywanie się w boskie oblicze prowadzi do tego, że jesteśmy przepełnieni miłością Boga, ale miłością, która również otwiera się na drugiego człowieka, na bliźniego. Jest to ważny aspekt. Jedno bez drugiego w zasadzie nie istnieje. Jeżeli ktoś jest wpatrzony w Boga, to siłą rzeczy musi być również otwarty na miłość drugiego człowieka. Piotr zachęca nas dzisiaj do sięgania do źródeł naszej benedyktyńskiej chrystologii, do szukania światła Chrystusa, do naszego taboru. W jednym z jego kazań czytamy takie słowa. Oczyście oczy waszego serca, tak przez czystą intencję, jak i przez święte cnoty, a staniecie się godni oglądać Chrystusa na Jego górze przemienionego już nie w cielesnej chwale, jak niegdyś, ale w chwale duchowej, a jednocześnie i wy sami zostaniecie przemienieni w nadziei i miłości, zanim jeszcze nadejdzie dla was czas oglądać Go twarzą w twarz w przyszłym wieku. Ta teologia światła, ona jest wspólna dla wschodu i zachodu. To jest coś, co łączy nas z całą tradycją, którą możemy powiedzieć, że jest prawosławna, ale myślę, że lepiej będzie powiedzieć dla Kościoła niepodzielonego. I to też jest znamienne, że potem późne średniowiecze skupiło się bardziej na kontemplacji Chrystusa umęczonego. Być może brało się to również z tego, że człowiek był doświadczany przez ludzkie cierpienia, przez wojny, przez różne choroby i rzeczywiście ten typ duchowości w jakiś sposób bardziej przemawiał do człowieka średniowiecznego. Natomiast gdy spojrzymy na chrystologię monastyczną, ona będzie bardziej skupiała się na teologii światła. Zresztą gdybyśmy prześledzili te stare modlitwy, które odmawiamy podczas jutrzni dnia zwykłego, to zobaczymy, jak tam wiele jest o świetle i o nocy, o tym właśnie, jak Chrystus zmartwychwstały, zwyciężywszy śmierć, przynosi nam światło. I właśnie część tych modlitw, która w większości pochodzi z czasów świętego Ambrożego, bardzo silnie akcentowała tę teologię, teologię światła. Nasze życie ma być oglądaniem chwalebnego oblicza Chrystusa, ma być modlitwą, która prowadzi nas do światła, ale te oblicze Chrystusa musimy odnajdywać nawet tam, gdzie pozornie się tego nie spodziewamy. W naszych problemach, w twarzy człowieka, którego kochamy, ale w jakiś sposób trudno nam z nim, w twarzy nieprzyjaciela Boga, w trudnościach i przeciwnościach, w tej twarzy człowieka, który potrzebuje. Tam powinniśmy szukać twarzy Chrystusa zmartwychwstałego i to jest, myślę, że solidny fundament i solidna podstawa dla naszej duchowości. Ta droga monastyczna, choć z założenia trudna, okazuje się wtedy wielkim światłem. Mnisi i mniszki tradycji benedyktyńskiej już od samego początku akcentowali to, że święto Przemienienia Pańskiego jest ikoną życia mniszego, ikoną życia człowieka, który szuka kontemplacji. I myślę, że warto znaleźć inspirację również dla swojego życia. Jeżeli ktoś by chciał jeszcze więcej poczytać o tym, jest książka już wspomnianego ojca Jeana Leclerca Chrystus w oczach średniowiecznych mnichów. Jest to książka, która jest niezwykła. Ojciec Jean Leclerc był słynny ze swojego niezwykłego języka. On pisał w sposób bardzo przystępny dla człowieka. Jednocześnie są to teksty bardzo głębokie, są to teksty, które możemy nazwać bardziej kierującymi się ku, ku takiej porządnej, naukowej duchowości, a nie tylko jakimiś luźnymi rozważaniami. Polecam tę książkę, żeby jeszcze więcej zgłębić. Są tam rozdziały, które mówią też o przemienieniu pańskim w ujęciu innych, innych autorów.